Siemanko, ja nazywam się OlFox, a w dzisiejszym odcinku zagramy po raz kolejny, po raz drugi już w mini miasto Tycoon. Dzisiaj będziemy dokończać nasze YouTubowice, tak właśnie nazwałem nasze miasto. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zachęcam do obejrzenia. I dzisiaj będziemy się starali powiększyć nasze miasto, bo na razie wygląda tak, nie jest za duże jakieś takie stresujące. Nie jest to miasto jakieś takie mega duże, więc będę je powiększał. Zadowolenie, bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, tak. Bezpieczeństwo. Ciekawy jestem, czy to chodzi o to, że po prostu za mało, nie wiem. Centrum handlowe. Straż pożarna. Możemy postawić nową. Żeby było. Można tu postawić. I komisariat policji nowy. Skoro tu jest jeden, to drugi może być gdzieś tutaj. Dobra, i zobaczmy, czy teraz bezpieczeństwo. Nic się nie zwiększa. Potrzebujemy znalezienie zabawy w mieście zależy od dnia. Okej. Trzeba patrzeć na to, czy ludziom się podoba, czy nie. Teraz myślę. No dobra, skoro zadowolenie, no to plac zabaw by się jakiś przydał. Tylko gdzie tu był plac zabaw? Panele. Kościół, cmentarz. Serio nie ma? Skatepark. A, tu jest. Dobra. <clears throat> Gdzie tu jest przedszkole? Gdzie tu jest w ogóle plac zabaw? Tu jest jeden, bo tu zaczęliśmy. Tu zaczęliśmy. Gdzie jest przedszkole? I jak wygląda przedszkole? To jest przedszkole. Czyli to jest to. No to przydałoby się plac zabaw. No tutaj, koło przedszkola. Więc możemy postawić plac zabaw tutaj.
Tutaj. Dobra. Zobaczmy teraz. Zadowolenie. Ok, bezpieczna zabawa. Uwielbiam inicjatywy burmistrza dotyczące pracy. Szpitale miasta są najwyższej klasy. Szpitale są niesamowite. Uwielbiam atmosferę. Potrzebujemy lepszego bezpieczeństwa. To już było. Znalezienie zabawy w mieście zależy od dnia. Nasze szkoły publiczne są jednymi z najlepszych. Dumny, że tu mieszkam. To za prąd social. No ale nie wiem, o co chodzi z tym bezpieczeństwem, bo niby postawiłem ten drugi komisariat policji, ale ciężko nawet powiedzieć, o co jeszcze chodzi i co trzeba jeszcze. Bank. Teraz pytanie, gdzie można no. Postawić bank. Możemy jeszcze drogę sobie tu pociągnąć. Droga, droga. Gdzie można? Albo gdzieś tutaj będzie. Co ja chciałem postawić? A, bank. No to droga. Albo bank może tu jest policja. To tu może być taki zakręt. Tutaj, ale o, właśnie. Będzie coś takiego tutaj. Teraz prosta droga tu i będzie pociągnięte w tą. I tu może być gdzieś bank postawiony. Tu jest bank. Bank może być... Tu się nie opłaca. Tutaj teoretycznie może być, ale myślę, że tutaj jest najlepsze miejsce na bank. Tutaj możemy postawić sobie jakieś domki. Budynek. Duży dom, mały dom, apartament, rezydencja. Może być takie dwie, nie wiem, wille to są, czy co?
Cyk i cyk. Takie dwie, dwa, no. Duży dom. Tu jest jeden dom. Może być drugi. Na pewno musi być więcej domów. Tu może być takie coś. Tu są domki. Tu mogą być kolejne coś takiego. Dwa. I dom z Minecrafta. Dom piętrowy, mały japoński dom, dom piętrowy, kamienica, średni dom, rezydencja kolejna, średni dom, rezydencja, dom na pustyni, dom na plaży, japoński dom, zamek, ogromna rezydencja, rezydencja z basenem, duży zamek, dom na drzewie. Dobra, jest tutaj trochę tego, ale nie. Jakiś taki bloczek możemy sobie postawić. Blok może być... Albo nie, mam lepszy pomysł. Mam pomysł, że zrobimy tutaj sobie... Wiem. Droga. Ona będzie tak pociągnięta tu. Może być tutaj tak pociągnięta troszkę. Nie, dalej prosta droga tu. I może być coś takiego, że będzie... Tutaj będą parkingi. Nie można mieć... Nie da się tak zrobić. A miałem taki fajny pomysł. Albo tam możemy sobie to zrobić. Dobra, czyli mój plan nie wypalił. Muszę usunąć to. No dobra. Bo miałem plan, że tu będzie taki parking duży i tu będą bloki. Ale dobra, do tego zaraz przyjdziemy. Na razie możemy sobie parking, nie, jeszcze droga. Tak jak tam możemy zrobić, tylko tu może być to Ciągnięto tak. I teraz dopiero parkingi. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Nawet chyba jest za dużo. Ale dobra, niech będzie. I teraz... Nie, nie kino. Chociaż kino też możemy zaraz postawić. Diabelski młyn, biuro, sklep meblowy, centrum handlowe. Nie, nie, nie. Gdzie to było? Budynki. Nie, nie, nie. O, właśnie. Budynek. Czyli tu nic już nie ma. Jest... Nie, są jeszcze inne budynki. Może być tutaj jeden. Gdzie jest wejście? Okej, tu. Nie, tu już możemy postawić inny. Tu jeden. Tu może być znowu z tej strony ten sam i tutaj też ten sam. I tu będą jakieś takie większe budynek. O, właśnie, o to mi chodziło. Moglibyśmy to poszerzyć. Albo po prostu będzie taki jeden duży. I tu będzie taki. Coś nowego odblokowaliśmy. Mamy domek z Minecrafta idealnie. Mamy pocztę, ratusz, panele słoneczne, stadion. To stadion możemy... O kurde. Myślałem, że on jest trochę mniejszy. Stadion może być tutaj. Drogę trzeba dalej pociągnąć. Tu będzie tak droga. Tu jest to. No. Tutaj nie da się drogi pociągnąć, co nie? Da się. Ale kozak. Dobra. I tu będzie stadion. Gdzie to wszystko jest? Znak drogowy, mały obóz. O, obóz. To obozik może być tutaj. Tu. I sobie zrobimy drzewa właśnie. Tylko takie, o takie.
Różne mogę postawić. Zestaw czy coś takiego. Takie drzewka. I takie drzewka mniejsze. Dobra, coś takiego może być. Dobra, nasze miasto już powoli zaczyna wyglądać fajnie. Bo tutaj mi tak brakuje, że tu jest tak mało miejsca trochę, mam wrażenie. Zrobiłbym tutaj coś, bo tu jeszcze nie ma, o właśnie, o takie rzeczy mi chodziło, tylko ja mam dopiero 6. level. Takie właśnie większe te wszystkie wieże, nie wiem nawet jak to się nazywa. No nie wiem, możemy sobie to postawić, żeby to wyglądało faktycznie jak jakieś miasto takie większe. Tu będzie. Już tyle wydałem hajsu. Okej, duży hotel. A ja tu miałem w planach kupić sobie stadion. Gdzie jest ten? Jest ten stadion? Jest tu. O, właśnie. A i tak zaraz zarobimy, bo już mamy 3 miliony 900 000, a dopiero co mieliśmy 900 tysięcy. A i w ogóle zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subika tam na dole, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. Odcinki myślę, że będą pojawiały się częściej niż teraz, bo teraz były tak raz w tygodniu. No częściej na pewno nie. Teraz może będą 2 razy w tygodniu, bo nagrywam sobie od czasu do czasu na zapas, tak żeby nie nagrywać w jeden dzień, tylko po prostu żeby mieć te filmy i żeby móc po prostu wstawiać. Filmy pojawiają się od 14:30 do 15:30, coś takiego. Staram się, żeby były o tej 15:00, ale nie zawsze się to udaje. I tyle w sumie. Dobra. Już mamy trochę mało miejsca.
No coś bym tu... O, panele słone. To jest takie małe, dobra. Panele słone. O, a, 5 milionów to kosztuje. No przecież mam. A nie, nie mam. Dobra, nieważne. Teraz mam. Dobra. Mamy coś takiego. Kupiłbym coś kolejnego, tylko nie wiem, czy w tą, czy... O, właśnie. To możemy sobie kupić to. Ale dobra. Wtedy będziemy mogli sobie zrobić tutaj. Tu będzie plaża. I tutaj było coś takiego jak dom na plaży, tylko to jest jak będę miał 13 level, to nie wiem nawet, czy zdążę wbić taki. Ale nawet jeśli, to mogą być po prostu tu jakieś domki, będzie jakaś droga, coś takiego. I po prostu zrobimy sobie taki, no, plażę po prostu. Dobra. Postawiłbym gdzieś ten domek z Minecrafta. Dobra, zaraz będzie nas stać na kolejne tutaj. Nasze miasto już jest naprawdę całkiem spore. Na hotel nas stać, więc też możemy sobie kupić ten hotel. Dobra. Stać nas. Mamy kolejne. Teraz tutaj możemy. Na razie bym postawił drogę. Na razie możemy tutaj zrobić tak prosto. Możemy zrobić tutaj teraz. Tu możemy zrobić tak. Tu dalej pociągniemy prosto. Tu będą jakieś zakręty, nie wiem. Jeżeli chcę w tą, to dobra. O, i tu będzie domek z Minecrafta. Świetnie. Tu może być skręt. O, może być skręt w tą stronę i w tą stronę.
Raz, dwa, trzy, cztery, siedem. Dobra, jest na równo. Dobra, teraz możemy zacząć stawiać. Domek z Minecrafta, tu kolejny, to jednak jeden tylko. Jeszcze był ten hotel. On był tutaj, jest duży hotel, ale znowu mnie nie stać. Już mnie stać. Ten hotel może być postawiony tutaj. Dobra, co tu jeszcze? Na pewno domki, bo tutaj nie ma za dużo domków, chociaż są te hotele, tam jeszcze są te bloki. No dobra, tu są to. Siłownia, możemy jakieś sklepy, kino, o właśnie. Kino może stać sobie tutaj. Co tu leci? Nie wiem, nie kojarzę tych filmów. To kojarzę. Dobra, jakieś tam filmy sobie lecą. No dobra, salon samochodowy, małe centrum, nie. Dobra, salon samochodowy może stać też gdzieś, nie wiem, tutaj albo jest przód. Tak jest przód, czyli mogę sobie ustawić tutaj. I teraz sobie poprowadzimy drogę. Tak po prostu tu będzie stał salon samochodowy. Tak to się obraca, dobra. Dalej możemy sobie postawić tutaj jakieś domki. Tu kolejne jakieś rezydencje są wielkie. Tu znowu, tu są te apartamenty. Mały domek.
Tutaj będą te domki. Dobra, to są tak trzy poustawiane. Stadion, ratusz, poczta, biblioteka, bank, poczta. Tam pocztę możemy w sumie. Dobra, stać nas na pocztę już. Poczta też może gdzieś stanąć tutaj. Ludzie w tym mieście są spragnieni. O, właśnie, właśnie, właśnie. Zapomniałem tu. Praca, woda. Strażacy. Dobra. Dobrze, że sprawdziłem. Fire station. Ja dużo tego mam. Tutaj. Tutaj. Dobra, 7. level. Ile? Strażacy, już jest więcej. Bezpieczeństwo. Dobra, i tak postawimy jeszcze tutaj. Tutaj można postawić jeszcze tu. Dobra, jest dobrze. Strażacy, jest wysoko. Teraz tylko policja. Trzeba postawić tu policjantów. Dobra, tu mogę postawić tak pomiędzy. Tu się nie zmieści. Tu może być policja, tu może być policja. Tu może być policja. Tam może być policja. Tu nie, tam już nie, dobra. Zobaczmy, czego tu jeszcze brakuje. O, bezpieczeństwo. Woda, edukacja, czyli więcej szkół. Gimnazjum. Proszę, gimnazjum tu. Proszę, gimnazjum. Tutaj. Tu. Dobra. Muszę tutaj trochę tego poustawiać, żeby... Tu proszę. Dobra. To tu jeszcze było woda. Edukacja max. Praca.
Praca. Gdzie tu są prace? Ej, nie wiem, gdzie są prace. To jest jakiś znowu budynek, nie wiem. Pyk. Czy to jest do pracy? Nie wiem. Dobra, miasto już jest naprawdę fajne. To jest całkiem, całkiem spore, bym powiedział. Dobra. No ta woda. Boże, dlaczego ja ciągle w to wchodzę? Woda. Tu była gdzieś, jeśli nie tu, nie tu, tu. Nie, nie tu. Tu. O, zbiornik. Dobra, gdzie tu mogą być zbiorniki? Tu jeden, drugi, trzeci. I ostatni. Dobra, zobaczmy teraz. Dobra, jest na maksa. Ciągle ta praca. To ja nie wiem, co jest pracą. To? O. Mam nowy wieżowiec. O kurde. Dobra, ten wieżowiec tu idzie. Teraz. To jest pracą. To. Barbel. Tu postawimy... Co tu jeszcze może być? Nie, sklep z lodami, nie. Biur. O! Diabelski młyn. Proszę, gdzie może stać? Tu. Tu będzie git. Sklep meblowy. Magazyn. Stodoła. Sklep. Dobra, mamy siłownię. Takiego cyk. Jeszcze tą stodołę byśmy mogli, albo farma pszenicy. Stodoła może stać. Dobra, tu może być w sumie na takim odludziu. To nie będzie przeszkadzało raczej. Wiecie, tu najwyżej po prostu drogę doprowadzę zaraz. Dobra. Była ta farma pszenicy i te silosy. Silos to jest coś takiego, no to może być postawione. Na drugie, dobra, to teraz farma pszenicy będzie tu stała po prostu.
Stawiamy tą farmę. Farmę i na tym myślę, że dzisiejszy odcinek możemy skończyć, więc jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika tam na dole, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. W komentarzach napiszcie hashtag miasto, przypnę Wam serduszko. Piszcie w komentarzach, jakie gry chcecie następne na kanale. Jeszcze musimy dokończyć serię z naszych tornad na Minecrafcie. To też się pojawi. Myślę, że jutro albo za 2 dni. Jutro albo za 2 dni. No, coś takiego. Więc filmy pojawiają się od 14:30 do 15:30, coś takiego. Staram się, żeby jednak były o tej 15, bo ta godzina wydaje mi się taka, no nie wiem, że najczęściej wstawiają filmy youtuberzy, nie wiem, mam takie wrażenie, ale dobra, nieważne, po prostu to jest koniec filmiku, więc w komentarzach też możecie pisać, nie, mówiłem, gry, jakie chcecie, żeby były na kanale i piszcie, czy chcielibyście, żebym stworzył na Discordzie po prostu serwer, żebyście mogli pisać sobie ze mną. No i nie wiem, więc jeżeli chcecie serwer na Discordzie, to ja chętnie zrobię. Tylko napiszcie po prostu w komentarzach, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, siemanko i pa pa!